No, dzieją się w dzisiejszej Ewangelii rzeczy przedziwne. Pojawiają się słowa Jezusowe zaskakujące. Wielkie tłumy idą za Jezusem. Możemy sobie to próbować wyobrazić. Każdy w tym sformułowaniu wielkie tłumy widzi trochę co innego, no ale powiedzmy, że tam było 1000, 2, 3000 osób i Jezus zwraca się do tych tłumów i zaczyna do nich mówić. I mówi, kto nie ma w nienawiści swego ojca, matki, syna, córki, nadto mnie samego, nie może być moim uczniem, nie jest mnie godzien. No zaraz, halo, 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 halo. Jak to w nienawiści? Przecież my, wychowani w wierze chrześcijańskiej, uczniowie i uczennice Jezusa, my często się spowiadamy z nienawiści, przychodzimy i mówimy, no nienawidziłem. Też w przestrzeni psychologicznej, gdyby ktoś powiedział, nienawidzę samego siebie, no to osoba słuchająca, psycholog by powiedziała, no, że to trzeba trochę być może popracować nad relacją z samym sobą, z samą sobą. O co tu chodzi? O co tu chodzi? No to są takie słowa, nawet sprawdzałem w oryginale, no ale tam rzeczywiście jest taki rys, że to chodzi o nienawiść. To są takie słowa, które nas zapraszają do zmagań, do poszukiwań, do tego, żeby nie od razu powiedzieć, okej, wszystko dobrze, to nie ma problemu. Jest problem, bo nie rozumiem. Panie Jezu, o co w tym chodzi? Ja też długo się zmagałem z tym słowem, nie powiem, że wszystko we mnie się ułożyło, ale bardzo mi pomaga w medytowaniu tych zwrotów Jezusowych obraz adoracji Najświętszego Sakramentu. Tu znowu przywołuję, zobaczmy, jest ołtarz, tak? Na ołtarzu wystawiamy monstrancję, najpierw ona jest zawsze przekrzywiona, tak? I do monstrancji wkładamy Najświętszy Sakrament i odwracamy go i on jest w centrum. Wszyscy jesteśmy wokół albo z przodu, najczęściej z przodu, przed Najświętszym Sakramentem siedzimy. I teraz sobie wyobraźmy, co by się stało, gdybyśmy odwrócili znowu monstrancję, wyciągnęli Najświętszy Sakrament, schowali go i w to miejsce włożyli samych siebie. I byśmy mieli siebie w centrum, byśmy mieli siebie na widzeniu, na oku. Ja lubię też rozważać brzmienie tego słowa nienawidzić, czyli nie mieć na widzeniu, nie mieć na oku. Tym miejscem na ołtarzu, gdzie jest monstrancja, Tym miejscem centralnym jest, czy to miejsce jest dla Jezusa. To my Jego adorujemy. Adorujemy Boga. Natomiast my siedzimy dookoła. I tak sobie to tłumaczę, że również tam moglibyśmy włożyć naszego tatę, mamę, żonę, męża, siostrę, brata, córkę, syna i cały czas mieć na widzeniu, to znaczy cały czas z jednej strony albo adorować, czyli oczekiwać bycia Bogiem od człowieka, żaden człowiek Bogiem nie jest, albo ewentualnie kontrolować, żeby, broń Boże, nic się nie stało. I jak tak zaczynamy rozważać tę Ewangelię, no to trochę zaczyna brzmieć bardziej naturalnie, tak? My zajmujemy miejsce, które jest miejscem człowieka, a w centrum jest miejsce, które jest miejscem Boga. Natomiast potem się pojawia tam takie słowo Jezusa u końca o dźwiganiu krzyża i słowo, kto nie wyrzeka się siebie, też nie może być moim uczniem. Nie tylko siebie, wszystkiego, co posiada. I znowu ten obraz monstrancji i adorowania Najświętszego Sakramentu w kontekście wyrzeczenia, co by mógł oznaczać. I jeżeli byśmy tam włożyli samego siebie, tak, to co mi to przypomina? Mi przypomina ten obraz inną Ewangelię Jezusa, mianowicie o talentach. Może pamiętacie ten jeden, który zakopał talenty. To właśnie trochę tak sobie kojarzę, że on włożył to, co jest jego życiem, w miejsce, które jest miejscem Boga i w ten sposób zakopał, to znaczy to jego życie przestało być twórcze, przestało kwitnąć, przestało owocować. Natomiast tam w Ewangelii o talentach Pan Jezus mówi, kto wypuszcza w obieg, kto puszcza to wszystko, czyli to wyrzeczenie się siebie właściwie jest dla mnie bardzo blisko związane z zaufaniem, z zawierzeniem, że ja Tobie zostawiam. I teraz, jeżeli Jezus jest w centrum, to kiedy ja przychodzę, to ja Mu też przynoszę swoje życie, opowiadam o swoim życiu, ale w jaki sposób, że Mu to wszystko zostawiam. I teraz całkiem niedawno ktoś do mnie przyszedł i powiedział, no bo ja przychodzę na adorację i ciągle opowiadam Panu Jezusowi o swoim. Ciągle Mu mówię, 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 mówię i to jest źle. Ja tak słuchając pomyślałem, a czemu to by miało być źle? Jeżeli On jest tutaj, ja przychodzę, siadam naprzeciwko Niego i opowiadam, no to właściwie wszystko jest w jak najlepszym porządku. On jest na swoim miejscu, czyli ja Jego adoruję, opowiadam Mu, spotykam się z Nim, pokazując swoje życie, właśnie ojca, matkę, żonę, męża, syna, córkę, brata, siostrę.
No i Pan Jezus to przyjmuje, to znaczy ja mu zostawiam i w ten sposób puszczam w obieg talent swojego życia, czyli wyrzekam to swoje życie, wypowiadam je, zawierzam, ale jest tam jeden moment. I w tej rozmowie doszliśmy do tego, że w tym wszystkim może rzeczywiście być jeden wątek niebezpieczny, jak tak Pan Jezus jest w centrum i ja mu opowiadam i ciągle mówię, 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 to może tam być taka potrzeba, albo czasami nam się zdarzyć, że o tym zapomnimy, żeby zapytać na koniec, a co ty na to? I o tym jest też ta Ewangelia, którą, jak widzicie, wiążę z adoracją Najświętszego Sakramentu. Przynoszę wszystko, co jest moje, wypowiadam to, czyli wyrzekam, wydaję to z siebie, zawierzam, zostawiam i na koniec mogę się zapytać, a co ty na to?